No ale mikrogana to nikt tu się nie spodziewał. Witamy w odcinku o niewygodnych replikach, nieergonomicznych i będzie to ranking trochę subiektywny, a trochę nie do końca, bo raczej staraliśmy się wybierać repliki, które ogólnie są znane z tego, że no nie są szczytem ergonomii. I list otwieramy na grubo, a właściwie na najbardziej grubo, co w tym momencie mamy, czyli mini wulkan od Classic Army. Jest to generalnie giwera, o której marzył w airsofcie każdy, kto chociaż raz oglądał film Predator i kultową scenę koszenia dżungli przy pomocy takiego, no w tamtym filmie bodajże miniguna. Tym razem przedstawiciel replik historycznych, a więc popularny w tychże historycznych środowiskach airsoftowych Sten. Jakby zapewne część z Was wie, że oryginał nigdy nie był projektowany po to, żeby być bronią wygodną ani ergonomiczną. Miał być szybki, prosty, tani i łatwy w produkcji z blach, rur i tego typu rzeczy. Więc jakby no ta konstrukcja, <laughs> jak widzicie, to jest chwyt. Gdyby ktokolwiek nie wiedział, to to jest chwyt przedni, pistoletowy, trudno go tak nazwać, i kolba. I no jak widzicie, jest to po prostu kawał blachy, rurek pospawanych. I generalnie no to nie miało być ergonomiczne i to nie jest ergonomiczne. Ten chwyt jest jakby kompletnie niewygodny, właściwie nawet nie ma jak tego złapać pod tym kątem. W ten sposób trzymanie również jest niewygodne, ale mało tego, tak nie powinno się trzymać. W oryginale zablokowało nam amunicję, więc właściwie powinno się z tego strzelać tak, co również nie jest wygodne, a nie mamy jak przyczepić chwytu przedniego. Więc nie wiem, zostają nam jakieś dziwne sposoby, które w oryginale również by się nie sprawdziły, bo tu dość ciepło bywało. A więc jeżeli chodzi o e, historyczne repliki, to tu zdecydowanie dałbym numer jeden, jeżeli chodzi o tą alternatywną ergonomię replik do Stena. Trochę bardziej współczesna konstrukcja, aczkolwiek no, też już dość leciwa, czyli G trzy. E, I tutaj w wypadku tego konkretnego karabinu e, moim zdaniem największym problemem jest kolba. Jak widzicie, jest tutaj długi front. Mimo że replika jest korpus z tworzywa sztucznego, to jednak front jest metalowy i dość ciężki. Bateria nam się mieści tutaj w chwycie przednim.
I ten front jest dość masywny, to jest jednak dość spory i masywny, a kolba jest miniaturowa wręcz i niestety tylko dwupozycyjna. Mamy ją rozłożoną albo złożoną na full. Nie ma tutaj opcji pomiędzy, jak w wypadku na przykład M P pięć. Jest po prostu miniaturowa stopka, do tego jest jeszcze zawinięta, a więc jakby stabilność tej konstrukcji jest zerowa. Przez to, że mamy tutaj masywny front, a kolbę, która praktycznie nic nie waży, jest miniaturowa, ta replika totalnie po prostu leci w dół, a kolba z stopką wgiętą w tą stronę naprawdę nie, nie poprawia tej ergonomii, więc no po prostu nie. W innych konstrukcjach przy dużej kolbie, którą jeszcze możemy dociążyć, włożyć jakąś baterię, to byłoby dużo bardziej stabilne i na pewno dużo fajniej leżało w ręku. Natomiast w tej konstrukcji duży, masywny front, miniaturowa, ramowa kolba, no to nie ma prawa dobrze leżeć i, i, i być ergonomiczne, a w ten sposób znowu trochę głupio jednak strzelać z czegoś, co w oryginale miało tak duży kaliber. Tak więc tutaj G trzy nie grzeszy ergonomią również. Robimy krótką przerwę, ja muszę odpocząć od tych mega niewygodnych karabinów, a wy w tym czasie dajcie nam suba, kliknijcie w dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, a za chwilę lecimy z dalszą częścią niewygodnych replik. Niech będzie też coś z shotgunów, które zwykle same w sobie są dość wygodne, ergonomiczne. No to tutaj znaleźliśmy wyjątek. O ile jakby sam shotgun jest mega fajny, krótki, bardzo poręczny, to niestety problemem jest ten chwyt, który prawdopodobnie ma symulować to, że było z kolbą i zostało obcięte i tak dalej. No takie obrzyny były robione, ale jednak zwykle one trochę bardziej, mam wrażenie, były wyprofilowane i jednak troszkę podgięte, zwłaszcza jeżeli mieliśmy tutaj kolbę z tak zwanym chwytem angielskim. Natomiast tu jest po prostu taki kołek pod bardzo dziwnym kątem. I o ile strzelamy z biodra, to jest to naprawdę spoko i wygodne, ale jeżeli chcielibyśmy w jakikolwiek sposób celować, gdzie mamy nawet szynę, żeby zamontować kolimator, czy mamy nawet przyrządy celownicze, właściwie pół przyrządów celowniczych, to no, tu niestety ręka nam się zgina pod bardzo nienaturalnym kątem. Ja osobiście jeszcze tą rękę miałem parę razy złamaną, więc kompletnie nie byłbym w stanie z tego strzelać, chyba że w ten sposób. A z drugiej strony pamiętajmy, że jest to shotgun sprężynowy, więc mimo tej niewygodnej pozycji musimy jednak trochę tej siły przyłożyć w przeładowanie.
I tym bardziej jest to niewygodne. Oczywiście łatwiej będzie nam pchać shotguna, ale nadal jest to tak nienaturalne ułożenie ręki, że myślę, że dość szybko albo zaczęlibyśmy walić z biodra, albo zmienilibyśmy tego shotguna na cokolwiek innego. Więc mimo że wygląda super, tak powiedziałbym, że bardzo Mad Maxowo, ja taki klimat mega lubię. I swego czasu bardzo mi się podobały właśnie te chwyty przez to, jak fajnie wyglądają, to niestety po krótkim przyłożeniu się do tego myślę, że kompletnie nie umiałbym z tym biegać na dłuższą metę. Tak więc mimo że super strzelba, to niestety ten chwyt no nie jest szczytem wygody. Kolejny król ergonomii, a właściwie królowa, bo mamy tutaj Elżbietę, czyli brytolski wynalazek L osiemdziesiąt sześć, w tym wypadku akurat od I C S A. Karabin, jak widzicie, w układzie bullpup i myślę, że dyskusyjna ergonomia tego karabinu jest powszechnie znana w środowisku airsoftowym. Jeżeli ktoś nie odtwarza brytyjskich wojsk i nie musi biegać z L-ką, to raczej chyba nikt dobrowolnie tego karabinu nie wybierze. Moim zdaniem jest to chyba najmniej ergonomiczny bullpup w ogóle ever, jaki zrobiono. Nawet Steyr leży już dużo lepiej. To jest, jest ciężkie, klocowate. Wyważenie tego jest okropne, wyciąganie magazynka jest jakąś w ogóle totalną porażką. Jeszcze ten chwyt tutaj do, do dociskania, no kompletnie to nie leży. A w tej wersji jest jeszcze ciekawiej, bo mamy tutaj dwójnóg, który jak widzicie w tej pozycji jeszcze jest w miarę ok, ale niestety w każdej innej to po prostu żadnej stabilności. Jest za daleko, żeby użyć tego jako chwytu przedniego. No tak. Nadal magazynek sprawia, że ten karabin nawet z dwójnogiem, Jesus. No, na, nawet w ten sposób to nie chce stać stabilnie, więc zdecydowanie królowa nieergonomicznej budowy, jeżeli chodzi o airsoft, to tutaj ja, ja bym oddał palmę pierwszeństwa w ogóle Elżbiecie. To miało być top pięć niewygodnych replik, ale jak znaleźliśmy to, co zaraz wam pokażę, to musieliśmy to wciągnąć na naszą listę. Barrett. Nie zapominajmy, że w świecie rzeczywistym ten karabin ma sens przy tym kalibrze i tym przeznaczeniu. Natomiast replika tego przystosowana do airsoftu, czyli strzelająca małą sześciomilimetrową kuleczką, No jakby sam absurd noszenia tego. Wiecie, to generalnie nie jest to karabin, z którym się jakoś bardzo biega, nawet w świecie rzeczywistym, kiedy jest to karabin kalibru pięćdziesiąt. No ale w wypadku airsoftu to naprawdę jest, no trzeba być fanem. E, więc jakby jest to noszenie kilogramów dla noszenia kilogramów. Jeżeli ktoś, za, nie wiem, chciał poćwiczyć na siłowni, ale wpadł na strzelankę, e, albo jest po prostu mega fanem, albo chce zrobić jakiś cosplay, super replika. Natomiast jeżeli po prostu chcecie karabin snajperski, airsoftowy, to bardzo mocno zastanówcie się, czy chce wam się biegać z taką lochą i jeszcze tak ciężko. To jest... No, zdarzają się gracze, którzy są y, niżsi niż ten karabin ma wielkość, tak więc naprawdę tylko i wyłącznie dla fanów albo dla wielbicieli airsoftowego crossfitu. To tyle w naszym top pięć, a właściwie prawie top sześć niewygodnych replik. Oczywiście jest to trochę nasza subiektywna ocena, trochę ploty, bo jednak no, dużo osób akurat na te konkretne repliki narzeka na ich ergonomię. Wy pewnie macie inne, które uważacie za mega niewygodne. Bardzo chętnie poczytamy, jakie to. Napiszcie nam o tym w komentarzach. Jeżeli podobał wam się film, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jakimś cudem jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście kliknijcie w dzwoneczek, a my widzimy się w kolejnych filmach. To jest tak absurdalne, że postanowiłem to zmierzyć, czyli zobaczyć, jak długi jest baret. I to jest jeden metr i trzydzieści osiem centymetrów. Także prawie metr czterdzieści metalowego potwora, który strzela nadal sześciomilimetrową kulką.